Wejściu głównym to nawet było niemożliwością, wszystko było zastawione sznurami. No i ten mój znajomy mówi tak, no, że my nie wejdziemy i to trudno, no to nie wejdziemy, ale że wy musicie słuchać Słowa Bożego, to mówi dobrze. No i oni wtedy puścili te sznury, puścili tam i myśmy właśnie z tym znajomym weszli tymi bocznymi drzwiami, co się na plebanię wchodzi, i w tym momencie wychodzili właśnie z plebanii i Wyszyński wychodził i nasz papież późniejszy. No i myśmy za nim weszli, ale do kościoła już nikt nie wszedł, tylko na placu kościelnym to było tak strasznie ciasno, że coś było niesamowitego. No a wyjście, no to już pomału jakoś tu się to dało. Także było niesamowicie pozagradzane wszystko sznurami i kompletnie. No i ten
Ale grubymi łańcuchami.
to łańcuchy były od Kowalskiej.
Łańcuchami, tak, tak.
To były duże łańcuchy.
Nie tylko na Kościelnej od Modrzejowskiej.
I też było. Od Modrzejowskiej też były łańcuchy
Tak, tak, łańcuchy.
Od Kowalskiej też były łańcuchy?
założone i zaspawane. Proszę?
Bardzo.
Od Kowalskiej też były łańcuchy?
Tak, były łańcuchy i było tam po prostu zaspawane było. To wejście od Kowalskiej.
Ale to były tak grube łańcuchy, że to nie wiem, skąd takie łańcuchy były.
Tak. No. Nie do... Tak. No a tu były grube sznury, które po prostu uniemożliwiały wejście do
Strasznie.